Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Kondi, a to już jest trzynasty odcinek serii z Farminga dwadzieścia dwa na moim kanale. W ostatnim odcinku z Farminga pokazywałem wam, jak naprawia się maszyny, a dzisiaj chciałem wam bardzo powiedzieć, że jest to odcinek świąteczny. Jest, ten odcinek się różni bardzo wiele od tych wszystkich tam innych odcinków z Farminga. Jest bardzo podobny do tego ostatniego z Fortnite, z Fortnite'a, ale po prostu chciałbym wam tutaj dużo innych rzeczy właśnie powiedzieć, wytłumaczyć i w ogóle. Yy, więc zaczniemy sobie od takiej ważnej pierwszej rzeczy, więc na pewno fajnie byście zostawili tam na dole subskrypcję, tam na dole, yy, żebyście nie zapomnieli o lajkaczu, yy, o dzwoneczku, bo teraz jak są święta, jest to naprawdę bardzo ważne i fajnie, gdybyście to zrobili. Yy, I teraz sobie już w tym momencie możemy przejść do pierwszej ważnej rzeczy, ponieważ jak sama nazwa odcinka mówi, jest odcineczek świąteczny, więc życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt, zdrowia, szczęścia, żebyście speł-, żebyście spe-, yy, kurka woda, żebyście spełnili te święta w gronie rodzinny, yy, w gronie najbliższych, żeby po prostu wam się jak najbardziej podobały, yy, i mam nadzieję, że wam po prostu się będą podobać, yy, żeby Mikołaj przyszedł bardzo fajny, czy tam Gwiazdor, czy po prostu żebyście fajne prezenty dostali, bo to jest też bardzo ważne. I, i w sumie chyba tyle, no i zdrowia, jak najwięcej zdrowia. E, dobra, i teraz sobie przejdziemy już do, do następnej rzeczy, tak wam od razu powiem, że jak widzicie, mam tutaj piękną choineczkę oraz mam pięknego bałwanika. Pozyskałem tą choineczkę oraz tego bałwanika dzięki modyfikacji ze strony ModHub, yy, ModHub Farming dwa tysiące dwadzieścia dwa. Yy, mogę tam gdzieś tam wam w linku dać, yy, znaczy na, tam na dole dać wam linka do właśnie tej, tej modyfikacji. Jest to naprawdę bardzo fajny mod, yy, który właśnie dodaje nam do gry takie coś, takiego bałwanika, który się tutaj ładnie świeci tak na tak jagodowy kolor, jeśli tak można powiedzieć. E, no i taki ładny napis Wesołych Świąt, Merry Christmas, e, razem z choineczką, która również świeci. Ta choinka tylko świeci tam chyba od, wydaje mi się, że od godziny osiemnastej do ósmej. Mogę się mylić, ale coś wydaje mi się, że właśnie w taki sposób. Nagrywam ten odcinek już trzeci raz, ponieważ O B S mi coś szwankuje, naprawdę. O B S! Przez to, że jak zaktualizowałem O B S-a, wszystkie ustawienia mi się usunęły i wszystko po prostu mi się zrujnowało. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie lepszy i że po prostu ten odcinek pokaże wam, jak jest bardzo fajny, więc w tym momencie mogę wam pokazać, w jaki sposób sobie taką choineczkę tutaj, e, jak, jak sobie po, po prostu pobierzecie tego moda, klikacie sobie tutaj na P i tutaj na dole i sobie wchodzicie po prostu w budowę. E, i w budowę wchodzicie sobie w ozdoby, później w oświetlenia. I tutaj macie właśnie pokazane, że możecie sobie po prostu wziąć taką choineczkę, sobie ją tutaj zrobić gdzie chcecie oraz możecie sobie zrobić bałwanka i bałwanka sobie zrobić też gdzie chcecie. Jest to naprawdę bardzo fajne. No i po prostu tak urozma-, urozmaica tego farminga, bo farming sam sobie jest trochę taki nudny, znaczy nie nudny, związany z świętami jest mało związany i dlatego właśnie takie coś chciałem wam pokazać.
Normalnie w tamtych moich poprzednich odcinkach jeszcze nagrywałem wtedy, kiedy był śnieg, ale niestety teraz skończył się śnieg, więc już wam tego niestety nie pokażę. Ale to już tam o to mniejsza. To tam już jest y, na boczny plan, przechodzi właśnie tam. Y, a ja chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że w międzyczasie, y, w tych, w tym czasie, kiedy nie było żadnego odcinka z farminga, weszła naprawdę wielka aktualizacja, która, nie wiem, dla niektórych może okazać się bardzo fajna, dla niektórych, dla niektórych może się okazać mniej fajna, ponieważ, jak widzicie, mam na dole napisane, że chwast jest duży oraz że wymaga wałowania. E, wałowanie, musimy robić wałowanie przez to, że po prostu kamienie są, a te większe kamienie możemy zbierać po prostu dzięki naszej zbierarce kamieni e, i po prostu sobie tam sprze- sprzedawać w kruszarce, ale jak zostaną te mniejsze kamienie, to mniejsze kamienie musimy tak wepchnąć pod ziemię i to robimy dzięki wałowaniu. I klikniemy sobie P i po prostu pokażę wam, że tutaj sobie kliknę i mamy takie coś jak wały uprawne i po prostu możemy, musimy używać takiego lub takiego wała, żeby to po prostu nam się wszystko pokazało. Ale to wam wytłumaczę w następnym odcinku, ponieważ następny odcinek będzie już właśnie z pokazywania, jak się wałuje. Do aktualizacji jeszcze, w tej aktualizacji jeszcze weszło takie coś jak w sensie maszyny nowe różne, to sobie możecie po prostu sami gdzieś tam przeczytać tam gdzieś na jakiejś tam innej stronie, to wam wszystko pokaże się tam, gdzie tam wolicie, sobie wpiszecie aktualizacja Farming dwa dwadzieścia dwa, to, to wam powinno się pokazać. Dobrze. Następną rzeczą bardzo ważną jest to, że po prostu... Yy, o kurka, wodna, sorry, bo tam mam telefon i dlatego tak się obróciłem. Yy, następną ważną rzeczą jest to, że po prostu zakupiłem sobie pole. Tak, pole, już w tamtym odcinku sobie zamówiłem pole, bo to jest, yy, jak sama nazwa odcinka mówię, jest to trzynasty odcinek. I ja sobie zakupiłem pole w tym odcinku, znaczy tamtym, którym nagrywałem, ale niestety mm, trochę mi się zrąbał format w nim, więc dlatego to jest też trzynasty odcinek. Yy, I zakupiłem sobie pole przez to, żeby po prostu tak na święta dla siebie, bo czemu by nie, wchodzimy sobie teraz w teren, ja wam tu już pokażę, że zakupiłem sobie czterdziestkę dziewiątkę, e, bo sobie zaoszczędziłem dużo pieniędzy, dziewięćdziesiąt chyba pięć tysięcy sobie zaoszczędziłem na sprzedaży owsa oraz na sprzedaży słomy z owsa i zarobiłem właśnie dużo kasy z tego i dlatego sobie mogłem zakupić te pole. Jak widzicie, również mam tutaj chwast duży herbicyd, czyli od tego momentu, od tej aktualizacji mamy również różne chwasty. Może gdzieś tam na dole też wam dam linka do tego, żeby po prostu pokazać wam, jaka nowa, co ta nowa aktualizacja oprócz tych rzeczy, które ja wam pokazałem, daje, bo ja wam po prostu powiedziałem te najważniejsze. No i w sumie tyle jak na razie. Znaczy w tym odcinku chyba w sumie już tyle, więc naprawdę dziękuję wam bardzo za oglądanie. Wiem, że taki odcinek nie jest jakiś zbytnio ciekawy, po prostu z, grub, z grubsza... O, czemu ja chcę? Ja się, dobra, what the fuck, co ja robię? Z grubsza wam powiedziałem, co o tym wszystkim sądzę. Eee, I po prostu jeszcze jedną rzecz muszę wam powiedzieć, Powie, ponieważ napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie odcinek we w poniedziałek, jeśli będziecie chcieli, w ponie-, znaczy we w niedzielę, jeśli będziecie chcieli, ja wam mogę naprawdę jakoś tam zrobić ten odcinek, postarać się i wam się pojawi, bo ja wiecie, każdy ma święta i dlatego te święta wolałbym trochę sobie odpuścić, ale to już wiecie, jak chcecie, to napiszcie komentarz, że wam chętnie wrzucę tego farminga.
A na pewno odcinek pojawi się w poniedziałek, więc może, możliwe, że odcinki będą dwa dni od razu po sobie, ale kto co jak woli, zobaczy się. No i w sumie tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, nie zapomnijcie o lajkaczu tam na dole, o subskrypcji tam na dole, o dzwoneczku. I w sumie w tym momencie tyle. Tak jak wam mówię, jeszcze ostatni raz wam przypomnę, wesołych świąt, mm, Sylwestra wesołego, żebyście po prostu spędzili te święta jak najlepiej, tak jak, żeby te święta były lepsze niż ostatnie i żeby były jeszcze lepsze niż te następne. Dużo zdrowia, szczęścia i po prostu, że, żeby po prostu były fajne i dużo prezentów. No i co? Na razienka, elo moi drodzy.